Witam w kolejnym filmie, poradniku zajęć informatyki Liceum Ogólnokształcącego. Tym razem z innego programu, a dokładnie mówiąc InkScape. Jest to program do grafiki wektorowej. Czym się różni od GIMPa? Tym, że GIMP jest oparty na grafice rastrowej, czyli na bitmapie i cokolwiek się na nim zrobi, jest zapisane w konkretnej jakości, rozmiarze i zwiększanie, zmniejszanie tego może skutkować pogorszeniem jakości. A w grafice rastrowej, co jest wszystko zapisywane matematycznie, a nie bitmapowo, możemy tworzyć naprawdę dużej ilości pliki o o wiele mniejszym rozmiarze, które nadal będą miały doskonałą jakość, nieważne od manipulacji nad tym, manipulacji wartości. No ale dobrze, przejdźmy do praktycznej części tego zadania. Co będziemy robić, to kopertę. Boom. Mamy tutaj typowe piktogramy. Taki piktogram, koperty. Zrobimy coś w tym stylu, tylko bardziej minimalistyczne. O, takie jakby coś tego typu. Więc jak to zrobić? Wpierw oczywiście nie potrzebujemy żadnego źródła z internetu. Tym razem wszystko tutaj zrobimy od zera w programie. Piszemy time to draw, czyli czas rysować, w zależności od języka programu i new document. To się nam otworzy w niesamowicie szybkim tempie i mamy przed sobą pewien rozmiar. Oczywiście rozmiar można zmienić, ale na razie nas to nie obchodzi. Co chcemy zrobić, to kopertę. No więc jak można to zrobić? Można to zrobić oczywiście rysując pen toolem. Wszystko da się zrobić rysując, ale zrobimy to trochę sprytniej.
Trochę bardziej schematycznie. Za pomocą figur i ich wzajemnego przekształcania wobec siebie. Zmian, że tak powiem, tych figur. Więc co trzeba zrobić? Zrobimy tak jakby wycinankę. Najpierw zaczniemy od podstawy tej koperty. Robimy sobie kształt koperty. Zwyczajny prostokąt. Klikamy sobie na tutaj po lewej Rectangle Tool, skrót R i tworzymy prostokącik. Jak naciśniemy S, czyli narzędzie zaznaczania, to możemy sobie manipulować tym kształtem. Możemy zwiększać, poszerzać, powiększać, przenosić. Tak samo jak klikniemy drugi raz, możemy wracać czy wykrzywiać. No dobrze. Mamy to. To zanim dodamy kolejne kształty, skopiujmy sobie tą naszą figurę i dajmy na bok. Na prawo, lewo, gdziekolwiek Wam wygodnie. Dobrze. Co teraz? Teraz przydałoby się zrobić górę koperty. No to zróbmy trójkąt. Trójkąt znajdziemy tutaj. Gwiazda i wielokąt. I mamy do wyboru tutaj w lewym górnym rogu, czy chcemy gwiazdę, czy wielokąt. Wybieramy wielokąt i wybieramy, ile chcemy kątów. Jak pewnie większość z Was się domyśla, trójkąt ma 3 kąty, więc dajemy trójkę. Super. No i klikamy, przytrzymujemy, rysujemy. Fajnie. Tu ja bym chciał od razu, żeby było równo w dół. Ale tak ciężko to dopasować, więc przytrzymam sobie Ctrl i teraz będzie nam snapowało do konkretnych zaokrąglonych kątów, czyli ja chcę wertykalnie. No, puszczam, mam kwadracik. Tutaj na dole mam kolory, zmienię sobie kolor, żeby było widocznie. Klikam tutaj S, Select Tool i sobie przesuwam. Trochę poszerzę. Jak przytrzymam Shift, to będzie według osi. No dobrze, jakoś sobie to ustawię. A, coś tego typu. Super. Jest fajnie. Tylko jest jeden problem, że to, mimo że może wyglądać, jakby było równo, na 100% nie jest równo. Chcę, żebyśmy byli pewni, że wszystko jest ładnie, precyzyjnie, tak jak w grafice informatycznej na piktogramach powinno być, potrzebujemy tak zwanych align tools, czyli narzędzi dopasowywania.
Znajdziemy je, jak wejdziemy w obiekt i na sam dół dopasuj i bla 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 po polsku jakoś tam jest. Align and distribute po angielsku. Na samym dole to jest. No i po prawej stronie pojawi nam się okienko. Mamy tutaj przeróżniejsze opcje dopasowywania. Jest to bardzo powszechne, bo jest to w Wordzie, jak i w większości programach do designu i projektów graficznych i tego typu akcji, że mamy narzędzie do dopasowywania. No co chcemy zrobić, żeby te dwie figury były ze sobą równe? No to zaznaczmy. Klikamy raz, dwa. Aż nie zaznaczałem dwa, bo nie przytrzymaliśmy shift. Trzymamy shift i teraz możemy zaznaczyć jeden lub więcej obiektów naraz. Więc z shiftem klikam ten trójkąt, podstawę, prostokąt i wybieram sobie, co chcę zrobić. Mógłbym kliknąć dopasuj do lewej strony, ale to nie jest nasz cel, więc dopasujemy do środka. Super. Co teraz chcę zrobić, to wyciąć z tego prostokąta ten trójkąt. No zanim to zrobię, zachowamy sobie ten trójkącik, czyli tak samo zaznaczam tylko trójkąt, Ctrl-C, Ctrl-V, daję na bok i wracam do naszych operowanych figur. Zaznaczam oba. Można za pomocą Shifta, jak pokazałem, albo można zaznaczyć siateczką <clears throat> i zaznacza nam wszystko, co tam objedziemy. Dobrze. Co teraz? Będziemy używać funkcji Booleana. Boolean to jest działanie na kształtach, deformowanie i manipulacja kształtami wspólnymi. Mamy na przykład union, po polsku suma, difference, po polsku różnica, intersection, czyli część wspólna po polsku, exclusion, czyli różnica, znaczy nie różnica, tylko części no jakby niewspólne, podzielenie, bla bla bla. Każda z tych ma swoją funkcję, jest przydatna, ale co nam teraz jest potrzebne, żeby wyciąć jeden kształt z drugiego, to difference, czyli różnica. Boom.
No i mamy wycięty z prostokąta ten trójkącik. Dobra. Teraz jest pora, żeby wziąć nasz skopiowany i go sobie ustawić. Ale tak samo. Teraz nie ustawiamy go ręcznie, tylko zaznaczamy oba i wybieramy sobie wyrównanie. Jeżeli uznajemy, że jest trochę za nisko, no to możemy go dać do góry. Oczywiście jak przytrzymamy Ctrl, to będzie się trzymało osi. Oczywiście łatwo zesnapuje na bok, więc trzeba robić delikatne ruchy. Jeżeli nam coś nie wyjdzie, to nie ma sprawy. Jeszcze raz zaznaczamy, wyrównujemy. Cool. No, co teraz? Będę chciał użyć tego prostokąta, żeby wyciąć potem tak jakby wspólny kształt, ale to na koniec. Na razie zamieńmy to w jedność, żeby to było jakby jednym obiektem. Zaznaczamy oba, idziemy do Path i Union, czyli część wspólna, suma. Teraz to jest jednym wspólnym obiektem. Ok. Więc co teraz? Takie coś by się gdzieś sprzedało. Ktoś by to chciał prawdopodobnie. Może, nie wiem. Zrobimy to trochę ładniej. Bierzemy prostokąt i zrobimy tak, żeby był trochę zaokrąglony. Przechodzimy w takim razie w tutaj Node Tool. Skrót F2 jest tuż pod selekcją. To jest narzędzie do manipulacji nodami. Nody to są punkty na danym pathie. Jakby wypełnienie to jedno, a path to drugie. I tutaj są moje postawione punkty. Jest punkt 1, mogę go przenosić, mogę go skręcać. Punkt 2, punkt 3. Dużo mamy tutaj stworzonych przeze mnie punktów. I tak samo ten prostokąt ma te nody. Oczywiście, że jest figurą zrobioną, no, że jest prostokątem, to nie ma dużo tych nodów. Je zawsze możemy dodać po swojemu, ale tego teraz nie robimy. Co zrobimy, to bierzemy tutaj w tym rogu te kółeczko, klikamy, przytrzymujemy i sobie zjeżdżamy. Nie robimy z tego zbyt zaokrąglonych rogów, tylko tak delikatnie, estetycznie sobie zaokrąglamy. Zostawiamy, fajnie, ok, select tool, super. No, zmieńmy sobie kolor, żeby się różniło. No i dobrze, super.
Jak sobie dopasowywuję to na oko, to już widzę, że jest to trochę za duże, więc sobie to lekko dostosuję. Trzymam Shift według osi, to trzyma się wtedy środka, przytrzymam jeszcze Ctrl i zmienia się proporcjonalnie. Dam to trochę mniejsze. <clears throat> O, ale jest krak poszedł. Dam to trochę wyżej. Bardzo fajnie. No ale nadal chcę się upewnić, że będzie równo. Wygląda na to, że tu dość równo się zrobiło, ale nie ufam sobie, ufam kompowi, więc zaznaczam oba i dopasowuję na środek. Dopasuję też może na dół i teraz jest idealnie równo do dolnej podstawy, jak i na środku ogólnym. Klikam sobie raz. Bez shifta, bez kontrola dam sobie w górę. O, gdzieś tyle. Niech będzie. O. No i dobra, jestem zadowolony. Zaznaczam wszystko, wszystko. Idę do Path i teraz chcę, żeby zostały tylko wspólne kształty, tylko wspólna wartość. To, co nie jest wspólne, co się nie pokrywa, będzie usunięte. No to idę do intersection, czyli część wspólna. I w taki sposób stworzyliśmy piktogram koperty w bardzo takim minimalistycznym korpo stylu. Bardzo przydatne, jeżeli chcecie zrobić własną grafikę do CV albo jakiekolwiek grafikę do plakatu, cokolwiek wam tam przyjdzie do głowy. No i to jest nasza koperta. To jest zadanie trzecie z mojej serii. Pierwsze z grafiki wektorowej, czyli programu InkScape. Tak samo jak z poprzednimi zadaniami, ja będę oczekiwał zapisanego pliku, czyli save as, InkScape SVG. Ważne, żeby było SVG. I no, nazywamy podobnie. Imię, nazwisko, podłoga, klasa, grupa angielskiego i zadanie to koperta. To jest bardzo preferowana przeze mnie forma zapisywania. Jak wyślecie cokolwiek, no to sobie poradzę. Byłbym wdzięczny za wyraźną nazwę. No i co? No i takie coś mi wyślecie. Super. To tyle. Prosta rzecz. Tyle z tego zadania. Dzięki.